Siemanko, witam po dłuższej przerwie. Nie było już jakiś czas, ponad dwa miesiące filmów, dlatego że urodził mi się syn. No i niestety są sprawy ważne i ważniejsze. Mamy dwudziesty dziewiąty czerwiec. Właśnie jedziemy na zawody wędkarskie koła numer siedemdziesiąt. Są to zawody spławikowo-gruntowe. Także dziś nastawiamy się grubo na karpia, tylko i wyłącznie. Będzie to też po części mały trening przed zawodami w Rzeszowie. Dokładnie wędkarstwo Lucio. Polecam oczywiście ten kanał i pozdrawiam Łukasza. Nastawiam się gru-, grubo, tak jak powiedziałem, zobaczymy. Zasypię, po, po kolei wszystko pokażę, co jak, na co będę łowił, jakie zestawy mam przygotowane. Wszystko oczywiście zobaczycie później. Na razie do usłyszenia i do losowania. Elo.
Dobrze. Odnośnie naszych dzisiejszych zawodów, spraw technicznych opowie tutaj szanowny pan Piotr. Proszę uprzejmie, panie Piotrze.
Witam bardzo szanownych kolegów. Szkoda, że taka mała frekwencja dopisała, no ale na szczęście kto jest, kto jest, to się liczy, że zebraliśmy się w takim licznym gronie. Samych, sama elita.
Powiedzmy.
<laughs> To są zawody towarzysko-integracyjne, żeby posiedzieć i razem wspólnie powędkować. Jest o co walczyć, jest pięć nagród rzeczowych. Proszę zostać do końca, dla każdego zawodnika są nagrody. Są za trzy pierwsze miejsca puchary i puchar za największą rybę. Także walczyć jest o co. Dodatkowo jest przewidziany w trakcie zawodów grill, a na koniec obiad. Także prosimy zostać do końca i się tutaj nie, nie uciekać zbyt wcześnie.
Nie uciekać.
Jeśli chodzi o takie sprawy organizacyjne, to robimy losowanie, po losowaniu rozchodzimy się na stanowiska i przystępujemy w sumie do, do łowienia, gdyż czasu jest kilka godzin. Planowałem około dziesięć godzin zrobić, także do godziny piętnastej byśmy łowili, chyba że ktoś tam komuś nie pasuje, no to wspólnie możemy ten czas zmienić, no ale ja bym proponował do, do piętnastej.
Jeśli chodzi o takie łowienie, to przestrzegamy wymiarów ochronnych. Lin dwadzieścia pięć centymetrów, okoń osiemnaście. Łowimy na dwie wędki, dowolną metodą, nie łowimy na żywca i nie używamy kotwic. Można łowić na trupka, nie łowimy na spinning. A i co do losowania, moja propozycja jest taka, żeby dobrać się mniej więcej w pary i wylosować yy, tak, żeby po prostu siedzieć obok jakiejś osoby, żeby było na przykład z kim zamienić słowo, tak? Jedna osoba z pary losuje, wylosuje stanowisko numer trzy, to siadają na stanowiskach trzy cztery.
Mhm. A też pro, łowisz?
Tak, ja też będę łowił, także...
Myślałem, że nie, że będziesz chodził, rozmawiał z nami.
A ja, ja będę chodził i rozmawiał. To, to ja w sumie tyczki, tyczki, tyczki nie brałem.
A, aha.
Także dziś, dziś, dzisiaj pełna rekreacja, pełny relaks.
Aha.
Spokojnie. A, i jeszcze jedna sprawa. Większe ryby, tak powyżej trzech kilogramów, będą bierzone, ważone na bieżąco i, i wpuszczane od razu do wody, żeby tych ryb nie męczyć.
Powyżej dwóch kilo.
Matę mam taką do ważenia, wagę podwieszaną, te największe ryby zważymy od razu w trakcie, zapiszemy, a pozostałe ryby do siatki i na koniec zawodów ważenie.
Właśnie.
I do wody.
I do wody.
No, aha, no dobra.
Szanowni, szanowni koledzy, zawartości tej wody nie będę wam mówił, bo tu każdy z nas cośkolwiek wie.
Zwycięzcę do wody.
Dużych nie ma, ale metrowe są. Czasami i kloce wewnątrz leżące. Nie przypuszczam, żeby komukolwiek takie nieszczęście się mogło zdarzyć, żeby nie mógł sam wyjąć. Myślę o koleżeńskiej współpracy. Jak już naprawdę będzie trzeba, to jesteśmy skłonni kolegom pomóc.
<laughs> Dokładnie.
A więc zawartość wody jest, chęć do rybu jest, mimo tego, że mało, ale pogoda sprzyjająca, powinniśmy osiągnąć to, co zamierzamy. A teraz przystąpimy do losowania, koledzy.
Losowanie.
Ja ogólnie niby będę łowił, ale w, w razie czego jestem do pełnej dyspozycji, także coś trzeba, to
Jak będzie ktoś trzeba, a komuś brak, to tutaj szanowny kolega będzie w stanie.
będę pomagał.
Jak wędki komuś będzie trzeba, to bardzo proszę, to pan odda i posiedzi, a później przyjdzie.
Przypilnuję też? <laughs>
No, nie wiem.
No nie wiem, żeby kapitan sportowy sobie zabrał. No właśnie.
Dobra, także przystępujemy do losowania i, i, i jakieś pary chętnie losuj, Jurek. Zobaczymy, co tam wymyślisz.
Wiadro puste.
To bo idziemy tam.
Możemy.
No.
Dobra. A pierwszy numerek wylosujemy od górę.
Kto pierwszy? Aha, to nie ja. No to nie.
Kamil. Wyciągnij numerek.
Oj, dziurę zrobiłeś w tym, nie? No dobrze. Dobra, dobra, dobra. To dobrze wyciągnąłeś, bracie.
Co tam? Pięć. Dobra, y, prosimy Je Jerzy Prekiel.
Nie zapomnij. Schodzimy tak.
Nie, nie, to nie.
W, w, włóż do środka.
Z powrotem.
No to ma jeszcze raz to losować? Szóstka.
Szóstka, dobra. Stanowisko sześć, siedem.
Do wora go, panie, co, nie, nie widziałem jeszcze takich zawodów.
Nie, nie, nie.
Do wora?
Ale nie, nie, nie.
Teraz
Aha.
Chodziło o to, od którego miejsca na liście zaczynamy.
Aha.
Mm.
szóstka teraz.
Tak. I, i. Z kim w parze?
I siódemka.
Sigański.
Siódemki, tak? Szóstka, siódemka. Dobra, teraz Oktawiusz Kamiński.
Jedynka.
Dobra. Tutaj.
Nie, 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 nie.
Czyli teraz ja.
Ja mam losować też?
Nie, no jedynka, jedynka, dwójka.
Aha. No dobra. Ona podjechać samochodem?
Pański, pański, tak.
Tak, można podjechać samochodem.
Wow. Yy, numer siedem.
Siódemka była.
Była. Numer cztery.
Cztery, pięć. Cztery, pięć. I do Kamila jest trójka. Kamil! Stanowisko, ostatnie stanowisko losujesz jeszcze. Losowałeś numerek już? Od którego zaczęliśmy losowanie. Teraz zostało stanowisko losowe.
Dobra, jest super. Mamy stanowisko, to co chcieliśmy. Numer cztery. Także może dzisiaj akurat coś się trafi. W środę zanęciłem tam. Poszło około trzech do czterech kilogramów zanęty w to stanowisko. No jest super. To co chcieliśmy mamy. Stoimy tam gdzie, no kurde, lepiej być nie może. Teraz czekamy na rybę. Parkujemy. No i jak się rozstawię, to się odezwę. Pokażę na co, na co będę łowić i tak dalej. Na razie do usłyszenia. Dziś będziemy nęcić grubo kukurydzą. Ryby są przyzwyczajone tutaj do kukurydzy. Również trochę bobiku. I na samym dnie rzepik tak zwany.
Trzy, trzy ziarna zmieszane. Do tego wsypię, żeby to się ładnie skleiło, z Gutkiewicza, karp, kukurydza. Wszystko na bardzo kukurydzy, na kukurydzę stawiam dzisiaj. Jedna wędka będzie na kulkę, druga na kukurydzę. Zasypiemy z pombem. No i będziemy czekać na efekty. Jest godzina szósta. Deszczyk pada. Niestety. Zestawy zarzucone. Miałem pokazać. Pokażę następnym, jak będę zmieniał zestawy, to pokażę wtedy. Na jednej wędce mam truskawkę, kulkę szesnastkę podpiętą pop-upem, słodką pomarańczą. Druga wędka, federek, dwie kukurydze o smaku czosnkowym. No i czekamy. Mam stanowisko numer cztery, tak jak było wylosowane. Fajnie, bo akurat sobie nęciłem w środę <laughs> i akurat mi się trafiło. Teraz czekamy aby na rybę. Typowo na grunt się nastawiłem, tutaj niektórzy łapią na spławik, ciągną jakieś płoteczki. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że coś uderzy. Chociaż jakaś piąteczka. Będzie fajnie.
Ryba zawodu.
<laughs> Największa ryba.
Mam ustawione.
Dobrze, to nic nie ruszam.
Tak, wyzerowany. Dobra, pomału, pomału.
Niech się rusza trochę, młody to...
Będzie później, bo, bo panie Piotrze, będziemy i płotkę największej szukać. No bo przecież skoro jest ten puchar z, z tym, to no to...
Ale to miary nie wzięliśmy.
Ale to z wagą, będziemy ją ważyć.
Wagowy.
No mam. Jakby coś.
Będziemy ją ważyć.
Aha, to jeden koniec chyba, tak.
No, ale te płotki ładniejsze niż na tych na mistrzostwach, nie?
Aha, może tam, tam będzie o tak, to już jeszcze, jeszcze, dobra. Jedna mi tu wypadła. No taka jeszcze tu trochę. siedemset sześćdziesiąt będzie. One się ruszają, dlatego. pięćdziesiąt pięć. Nie, poczekamy, aż na dole się włączy ten czarny. sześćdziesiąt. Teraz, którą weźmiemy z tych?
Pokażę tam.
To musi ją w czymś nosić, trzymać.
O, to jest na pierwsze miejsce.
Sekundkę poczekaj, dobrze?
Poczekaj, poczekaj chwileczkę. O, proszę.
O, już dobrze. Poczekaj tu. Widać? To wszystko przez te robaki.
Widać mistrza?
To wszystko przez te robaki, mówię wam. czternaście, pięćdziesiąt. Odsunę się, dobrze? Teraz weźcie, bo może mu pomóżcie największą tą, tą rybę.
Tam jest, tak?
Co, panie Piotrze? Weź pan tak, no bo na oko.
Szukaj, szukaj największej ryby swojej.
Chyba, żeby trochę przesypać część.
No to co weźcie może.
Trzymaj. Tego wiaderka.
I teraz zaraz jeszcze wyzerujemy jeszcze raz, bo teraz dwoma wiaderkami.
Jeszcze jedna, czyli jeszcze jedna.
Je, to już niech tam pan ratuje, ja tutaj chwytam.
To chyba największa. Pani Basiu, ostrożnie, bo to
Tu jeszcze za tobą leży, Basia.
O, oj, to
Jeszcze za mną?
Za tobą jest.
ładna.
O, ta jest taka ładna. To i tak ją musimy później opłukać, jakbyśmy ją chcieli zważyć. Dlatego, żeby pojedynczo. jedenaście, dziesięć.
Pięć.
pięć. Już, bo stabik włączony, pięć. Tylko teraz trzeba by było ją opłukać, bo ona jest troszkę płaska. A my chcemy ją zważyć, bo szukamy największej ryby.
No.
Chyba, że większy.
Rozumie pan? Nie, nie, nie ma, nie, bo ja tutaj już zerkałam. O, tam to jest tak.
Moment.
Poczekaj, jak to później było niesprawiedliwie.
No ale ty tutaj możesz mieć większą.
O, to będzie miał największy.
O, będziesz miał większą, spokojnie.
Tak, no to i dobrze. Bez, bez, bez losowania i tej dogrywki.
Nie będzie potrzeba do gryzki.
No chyba nie.
Nie będzie potrzeba. O, to grube, nie?
Mm.
Z sześćdziesiąt, z sześćdziesiąt pięć będzie miała.
Na kamień tam połowił napłat pewnie.
trzysta pięćdziesiąt, tak?
Połowił jej napchał do przodu.
Zgadza się? To teraz zrobimy tak.
Niech wybierze największą.
Proszę. Ma, ma prawo decydować, która największa, oczywiście.
Tak.
A ja tam wiem, która to największa.
I wrzuca pan sobie według pana.
Dajesz największą do ważenia, no.
No. <laughs> I do wiaderka ją proszę wrzucić.
No dwie nawet można sprawdzić, jedno i drugą.
No.
No już, dziewięćdziesiąt.
Nie ma co, dziewięćdziesiąt. Nie wiem, co pan z nimi tam chce zrobić. Czy, czy wpuścić, czy tam.
Wypuści.
No to.
Niech rosną. Będą po pół kilo większe.
No, niech rosną, bo tak, na następne zawody będą już większe.
Basia mnie zasłania, to zasłania.
Boże kochany.
Piotrek zdjęcia. Pierwszego czy od ostatniego miejsca czytamy?
Od pierwszego.
Od pierwszego, dobra.
A o, otóż koledzy dowiekł koniec naszego wysiłku. Wszystkim tym, a zwłaszcza wędkującym, składam serdeczne podziękowanie, że aura taka, która nam rano i wczoraj pokazywała się, najprawdopodobniej lęk każdego ogarniał, ale myśmy byli tak wytrwali, tak wytrwani, tak zdolni. Do tego należy dodać, taka sama elita przyjechała na tenże skromny nasz zbiornik, który owoc tego zbiornika mamy zarejestrowane przez szanowną komisję, która uczestniczyła w tym dzisiejszym naszym zmaganiu. Wszystkim jeszcze raz składam serdeczne podziękowanie, a teraz szanowny nasz kolega Zdzisiu oznajmi wszystkim biorącym udział zajęte miejsca przez swój wynik dzisiejszy. Bardzo proszę.
A więc tak, pierwsze miejsce zajął kolega Kamil Sobieraj.
Dobra.
Brawo!
Co sobie wybierz? Aha, bo to puchar na razie dostajesz, no tak?
Ci tu, pod, gdzie ustawiamy, jak tutaj, tutaj.
A nie wiem. Panie Piotrze, jak tam z tymi nagrodami ma wybrać, czy jak to, jak pan uważasz?
Tak, do, do... No wy, wybierze sobie.
Serdeczne dzięki za wysiłek.
Pierwszy sobie wybiera.
Proszę uprzejmie.
Wszyscy, każdy będzie wybierać.
Drugie miejsce kolega Prekiel Jerzy.
Ale jeszcze nagrodę masz sobie wybrać, co
Gdzie?
Zaraz, zaraz, poczekaj.
chcesz z tego stołu.
Ale ja nie wiem.
Wybierz sobie nagrodę.
Aha, jeszcze tutaj, co więcej, bo ja nie wiem.
Zdzisiek, Zdzisiek.
Co, co chce?
Wybierasz sobie nagrodę, którą chcesz z tych.
Wędka, federek, kołowrotek. No, a resztę
Torba ten.
Pięka, torba albo
co widzisz?
Ciężki wybór. <laughs>
No wybieraj.
Wszystkie? Jedną z nich, proszę.
Bo się mówię wszystko albo nic.
Tak.
Więc...
Wędka chyba. Czy nie? <laughs> Wędka pewnie.
Dobra, bierz wędkę, nie krępuj się.
No to i stawiaj. Stój tu i czekaj.
Tak.
A to jest, jak będziesz głodny, to tak można sobie pochrupać.
<laughs> Mlekiem zalać i.
Drugie miejsce.
no, kolega Prekiel stoi.
Oj.
Przepraszam. Taki malutki chłop, że go nie widziałem. Drugie miejsce. Otóż Szanowni koledzy, pozwolę sobie uściskać szanownemu koledze dłoń i życzyć mu dalszych sukcesów.
Tylko żeby tam dobrze z tymi pucharami, panie Piotrze. Za to największą rybę jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Więcej po takim Dunaju chociaż.
I też
Nagrodę
Serdecznie proszę.
prosimy.
sobie wybrać proszę.
I
Za drugie miejsce. Dobra, proszę.
Zrobię, zrobię pani
Aha, nie wiem, czy, czy złowię.
Trzecie miejsce kolega Stompor
Tutaj tym przytrzyma pani.
Mhm.
Piotr.
a oto, kolego mój drogi, zaraz, zaraz.
Nasz kapitan
Te trójki coś ci sprzyjają <laughs> cały czas. Wczoraj trzecie, dzisiaj trzecie.
Szanowny Piotrze, niech ci uściskam dłoń i życzę ci zawsze takiego kielicha skromnego. No i do stołu.
Zrobione, panie Piotrze. A, a pan wziął?
O właśnie.
A nie. No to czemu pan nie chce przekąski? No, proszę, już teraz możesz pan. Nagrody odłóż pan sobie na miejsce. Oczywiście, no.
Miejsce czwarte kolega Dariusz Śpiguński. I zarazem pierwsze, największa ryba.
O, kolego, to tobie dwa razy rękę ściskam. Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, że mogę panu rękę uścisnąć i wręcz taki skromny upominek.
Nagrodę sobie z tego proszę wybrać.
W dodatku mamy wybór do stołu. Bardzo proszę.
Jeszcze, jeszcze jest wybór, więc może pan jeszcze wybrać.
No jak wybór, jak został jeden to jeden.
I proszę bardzo.
No i miejsce piąte kolega Marcin Banach.
<laughs> Dziękuję,
O,
Zostało, wyboru nie ma.
dziękuję.
brawo!
Zostało to, co jest.
No super.
Dobra, bierz kufer sam.
I przekąskę też, przekąskę też, proszę.
O, a no to kurde. Zaraz sobie do kufra, do kufra wsypię, zaleję.
Nie, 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 chociaż tam, bracie, to ja cię muszę uściskać.
A.
Ręka tak łatwo nie przejdzie.
Już, już.
Uściskam panu dłoń i miło mi jest bardzo, że mogę panu uściskać dłoń.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie.
Dla każdego uczestnika.
Mamy godzinę szesnastą, jest już po zawodach. Ogólnie fajne zawody, nie było dużo zawodników, ale każdy otrzymał jakieś nagrody. Były to zawody towarzysko-integracyjne. No i fajnie no. Pierwsze miejsce zajął najmłodszy zawodnik i to jest fajne, że młodzież już też uczestniczy w zawodach i już wygrywa. Byle takich imprez więcej było. Żadnej, żadna duża ryba nie padła, same płotki wygrały. Najwięcej kilo czterysta. No a to zawsze coś. Fajnie było. Grill był. Obiad, wszystko załatwione, super. Byle więcej takich imprez. A na razie do usłyszenia i do następnej wyprawy. Prawdopodobnie na jezioro Grądy, na Leszcze. Trzymajcie się, elo.